Dzisiaj weźmiemy pod lupę wartość bezwzględną. Mamy taki przykład. Pierwiastek z trzech minus pierwiastek z pięciu. Zanim zaczniemy rozwiązywać ten przykład, musimy określić, czy wartość pod wartością bezwzględną jest liczbą dodatnią czy ujemną. Mamy liczbę mniejszą odjąć liczbę większą, więc to na pewno będzie liczba ujemna. Co dalej musimy zrobić? Wychodzi nam, że pod wartością jest liczba ujemna, więc ja muszę przed całym moim wyrażeniem napisać minus. Tak? Zamiast wartości bezwzględnej piszę zwykły nawias i przepisuję y, zawartość wartości bezwzględnej. Zmieniam znaki w środku mojego nawiasu, czyli mam minus pierwiastek z trzech plus pierwiastek z pięciu. Dodawanie jest przemienne, więc inaczej mogę to zapisać, że jest to pierwiastek z pięciu plus minus pierwiastek z trzech. Plus i minus daje mi minus, co daje mi końcową wartość pierwiastek z pięciu minus pierwiastek z trzech.